Wiecie, ten obszar to śródlądowa delta Nidy. Podobno żyją tu bieliki. Fajnie, jakbym miał je na zdjęciu. Pójdę się trochę rozejrzeć.
Mama, mogę aparat taty, żeby zrobić kilka zdjęć?
Aparat? To jak on zamierza zrobić zdjęcie bez aparatu?
Przepraszam cię, maleńka, jeszcze tylko fotka i zmykaj do domu. O, a wy co tutaj robicie w środku dżungli?
W dżungli?
Tak, to jest las łęgowy. Nasza polska dżungla. Zobaczcie, trudno tu się poruszać, bo wszystko obrósł dziki chmiel. Ja jestem Smoczyński. Ścielę się do nóżek szanownej mamusi. Profesor January Smoczyński, oczywiście przyrodnik.
Mama, tam jest smok. Jestem smok, zaraz cię zjem.
O, taki malutki. Możemy zobaczyć?
Masz rację, dziewczynko. To jest traszka grzebieniasta, często nazywana małym smokiem, bo wygląda jak smok.
A jak dorośnie, to będzie wielkim smokiem?
Ale skąd ona jest dorosła? Tylko wygląda jak smok. Pomożesz mi ją wypuścić? Będzie jej tu dobrze. Tu niedaleko jest woda. Gosiu, pomożesz mi wypuścić nasze smoki?
E, tak, tak, panie profesorze, już idę. Ileż mamy gości dzisiaj w tej dżungli.
Pani Gosia Łaciak, specjalistka od smoków.
Witam was bardzo serdecznie.
Chociaż to nie dżungla, to nie tropiki.
Las łęgowy to taka polska dżungla. Jest bardzo do niej podobna, jest tutaj bardzo wilgotno. Zobaczcie, ile tutaj zielonego jest wszędzie dookoła. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że panuje tutaj taki trochę bałagan, prawda? Od tej zieloności wokół. A właśnie każda roślina tutaj chce zająć sobie jakieś miejsce, żeby dostać promienie słońca. I tak się wszystko tutaj bujnie rozwija. A poza tym lasy łęgowe występują w dolinach rzecznych. Jest tutaj bardzo żyzna ziemia, one mogą czerpać sobie dużo pożywienia swojego rośliny i dzięki temu tak bujnie rosną. I co jest takie wyjątkowe, to tych lasów jest bardzo mało i w Polsce, i w Europie. I cieszę się, że tutaj dzisiaj trafiliście.
Dżungla ze smokami?
Tak, ze smokami, bo w lasach łęgowych jest wilgotno, pewnie czujecie, i traszki są płazami, więc bardzo lubią występować również w lasach łęgowych. I tutaj je też mamy.
A dużo jest ich tutaj?
Jest ich całkiem sporo. W dzień ich nie zobaczymy, bo one prowadzą głównie nocny tryb życia i bardzo są skryte, więc dlatego trudno je zobaczyć. Ale mamy je dzisiaj tutaj, więc możemy się im bliżej przyjrzeć. Nazwa traszki grzebieniastej wzięła się stąd, że samce w porze godowej mają takie fałdy skórne, które przypominają wyglądem grzebień. Znikają małe oczka wodne, znikają takie siedliska podmokłe, starorzecza. I właśnie to jest głównym powodem, dlaczego tej traszki jest coraz mniej. Pomożecie mi je wypuścić? To chodźmy.
A dlaczego one są takie wyjątkowe?
Wiecie co, to już jest bardzo rzadki gatunek w całej Europie. U nas w Polsce jest go jeszcze stosunkowo dużo, ale w innych krajach jest go już bardzo mało, dlatego musimy go chronić, żeby jego liczebność nie spadała dalej. Chodź tutaj, maleńka.
Papa Traszko.
Pa, pa!
W delcie Nidy jest dużo więcej ciekawych rzeczy. Chcecie zobaczyć?
Chętnie.
Z przyjemnością.
Wiecie, że w tej trawie mieszkają poczwarówki?
Hanka, tu są robale. Gdzie? Gdzie? Zrobię im zdjęcie.
A chyba przez lupę. One są mikroskopijne i trudno je dostrzec gołym okiem. I to nie są robale, tylko ślimaczki. Cześć, Tadeusz.
Pan profesor Tadeusz Zając.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie profesorze.
On jest bardzo malutki, żywi się różnymi grzybkami, glonami, które rosną na powierzchni tych roślin. Żyje sobie w takiej kępie, tam też zimuje, na wiosnę wychodzi, zostawia następne pokolenie, natomiast sam już umiera. On żyje tylko rok, półtora i, i nie dłużej. Natomiast chronimy go, dlatego że występuje w niewielu miejscach na świecie i tylko tam, gdzie występują takie źródła mineralne, które mu dostarczają wszystkich składników niezbędnych do życia, do budowania skorupki przede wszystkim. Chcecie je zobaczyć?
O, jakie malutkie. Tutaj dużo ich jest.
Tutaj jest ich bardzo dużo. To jest jedno z najlepszych miejsc w Polsce dla tych ślimaczków.
Widzę, że pan profesor prowadzi bardzo poważne badania, to my nie przeszkadzamy, idziemy dalej.
Zobaczył pan bielika? Mama, ona je ślimaczki.
Haniu, to jest krowa, ślimakom nic nie będzie. Ona zjada trawę, potem daje nam mleko, masło, śmietanę i co? I lody.
Mama, ja chcę lody.
Krowa dzisiaj to rzadkość. Świat się zmienia. Klimat się zmienia. Wody coraz mniej.
Muszę wszystko opowiedzieć tacie ze szczegółami.
Pokażę wam coś ciekawego.
Idziemy dalej.
A co tam robi profesor Zając?
Łowi ryby. A co to?
To co to jest? To są małże słodkowodne. Ten się nazywa szczerzuja. Taka jest duża, ma cienką skorupę. No jest taka mniej ładna.
A ta jest bardzo ładna, nazywa się skójka. Jest taka żółciutka.
A w jakich żyje wodach?
Najładniejsza jest.
To są wszystko małże słodkowodne. One żyją tylko w wodach słodkich, nie tak jak te morskie małże, które się jada. Tych małży się u nas nie jada i w zasadzie nie słyszałem, żeby ktoś je jadł. W dawnych czasach dawano je do jedzenia kurom, dlatego że mają skorupkę taką samą jak w jajku i to jest dokładnie to samo, co jest w jajku, więc kurom bardzo smakują. Na przykład ta jest ciekawa, ona jest taka zielona. To jest najrza- najrzadszy małż w Polsce, to jest szczeżuja spłaszczona.
Też jest ładna.
Ona jest bardzo charakterystyczna, bo jak się ją wyciągnie z dna, to zawsze jej zostaje taki jęzor. Ma nogę, której zapomina schować, jak się ją wyciągnie. Więc nawet się nie trzeba przyglądać, tylko człowiek
Jest podobna do tamtej.
do tej, bo to są dwie szczeżuje. Ona sobie żyje wkopana w ziemię, mniej więcej do tej części. Tu otwiera jedną dziurkę, tu otwiera drugą dziurkę. Przez tą dziurkę zasysa wodę, zjada wszystko, co jest w wodzie i wypuszcza drugą dziurką. I dzięki temu małże czyszczą wodę. I tych małży powinno tutaj być sto tysięcy wszędzie. One powinny czyścić tą wodę i Nida powinna być dzięki temu piękna, czysta i pozbawiona jakichkolwiek ścieków. Taka ładna żółta to jest skójka. Nida była zanieczyszczona, to one w tej rzece wyginęły i my je teraz wprowadzamy tutaj z powrotem, żeby ich było dużo i mogły wodę czyścić. A pewnie Was interesuje, co to jest to. No więc takiej, każdej takiej skójce przyczepiamy nadajnik. On sobie tu robi taki pik. Ja wtedy go szukam taką anteną, gdzie on w tej rzece jest i dzięki temu zawsze go mogę znaleźć i zobaczyć, czy się dobrze czuje, w którym miejscu lubi siedzieć i w tych miejscach, w którym one lubią siedzieć, my potem wpuszczamy następne małże. I te małże mają w środku takie duże skrzela. W tych skrzelach mają kilkadziesiąt tysięcy małych małżyków. Wypluwają je dziurką na zewnątrz. Małżyki się przyczepiają do ryb, roznoszą się po całej rzece razem z rybami. Dopiero po dwóch tygodniach odpadają i zaczynają swoje życie osobne. Taka jest metoda.
A czy te wszystkie dzieci będą w jednym miejscu?
Nie, jak ona wy, wypluwa do wody te dzieci, to one są malutkie jak łebek od szpilki i wyglądają tak jak mały małż, tylko taki rozdziawiony. Ma takie ząbki na brzegu muszli, przyczepia się tymi ząbkami do ryby na dwa tygodnie, nie robi jej żadnej krzywdy. Ta ryba roznosi te małżyki po całym korycie, także teoretycznie małż, który się rozmnaża tutaj, to może jego dzieci mogą żyć gdzieś pod Kielcami albo pod Wiślicą, bo, bo ryby mogą bardzo daleko podróżować.
A tato ciągle szuka tego bielika.
Bielik jest gdzieś tam w tym łęgu.
O, mój aparat.
Byliśmy w dżungli, widzieliśmy smoczki i mikroskopijne ślimaki, a małże filtrują wodę.
A pan profesor powiedział nam, gdzie mieszkają bieliki.
Zrobiliśmy im zdjęcia.